Wstępne wyniki wyborów parlamentarnych w Kosowie pokazują, że partia urzędującego obecnie premiera Albina Kurtiego prowadzi, ale brakuje jej większości potrzebnej do samodzielnego rządzenia. Po podliczeniu siedemdziesięciu trzech procent głosów lewicowa partia Ruch Samostanowienia Kurtiego zdobyła prawie czterdzieści dwa procent poparcia. Przemawiając do prasy, Kurti powiedział, że wynik potwierdził zdolność partii do rządzenia.
Pra, jemi të parët dhe kjo është një konfirmim për qeverisjen tonë të mirë e të mbarë, demokratike e progresiste. Faleminderit shumë të gjithëve. Dhe gjithashtu uh, gjithashtu uh, koalicioni koalicioni ynë uh, fitues uh, do ta formojë qeverinë e re, pra Kurti tre, dhe në këtë mënyrë ne do të vazhdojmë edhe ato punët të cilat uh, i kemi nisur, por edhe shumë të tjera të reja në përputhje me
Kurti konsekwentnie sprzeciwia się dialogowi z Serbią, czym nastawił przeciwko sobie zachodnie mocarstwa. Ustanowił między innymi zakaz używania serbskiej waluty i transferów z Serbii do mniejszości etnicznej Serbów w Kosowie, która jest zależna od usług socjalnych i płatności z Belgradu. Stany Zjednoczone, Unia Europejska i siły pokojowe NATO wezwały rząd w Prisztinie do powstrzymania się od jednostronnych działań, które mogłyby podsycać napięcia etniczne. Bruksela zawiesiła również finansowanie niektórych projektów i określiła, że warunkiem dla ich stopniowego wznowienia jest deeskalacja napięć. Kosowo jest jednym z najbiedniejszych krajów w Europie z rocznym P K B na mieszkańca poniżej sześciu tysięcy euro. Podczas kampanii wyborczej wszystkie partie zobowiązały się do podniesienia wynagrodzeń i emerytur oraz poprawy usług edukacyjnych i zdrowotnych, nie wyjaśniły jednak, skąd miałyby pochodzić pieniądze.